Zgodnie z zapowiedziami dobiega już końca etap projektowania nowej siedziby Ośrodka Pomocy Społecznej. Okazało się, że sanitarne realia, w jakich powstawała dokumentacja techniczna, miały spory wpływ na ostateczny kształt legionowskiej placówki.
Czas pandemii też dał nową wizję i nowe przemyślenia, jeśli chodzi o organizację funkcjonowania naszej placówki. I teraz patrząc się na projekt, który dostałam do przeanalizowania, już w głowie miałam myśli o tym, jak w razie sytuacji zagrożenia epidemi- epidemiologicznego zorganizować tą infrastrukturę naszej nowej siedziby, żeby ona była bezpieczna dla pracowników pracujących, realizujących zadania naszej instytucji, ale przede wszystkim dla mieszkańców.
Wszystkie te przemyślenia zaowocowały stosunkowo drobnymi, lecz istotnymi korektami w zaproponowanym przez Biuro Architektoniczne planach.
Na prośbę pani dyrektor zostały wprowadzone drobne zmiany w zakresie układu ścian działowych, funkcjonalności toalet i wygospodarowaniu dodatkowych pomieszczeń.
Myślę, że ta siedziba będzie spełniała już nie tylko normy bezpieczeństwa dnia codziennego, ale też będzie dobrze zorganizowana w zakresie zagrożeń chorób zakaźnych. Z myślą o jakby teraz aktualnej sytuacji, już na naszych biurkach będą, będą montowane odpowiednie pleksy, będą montowane odpowiednie urządzenia w samym wejściu też dla, dla mieszkańców. No, jakby też my myślimy w perspektywie tego, że jak długo będzie trwała pandemia i że jednak to bezpieczeństwo dla pracowników i mieszkańców jest najważniejsze. No, musimy mieć też tą świadomość, że pracujemy z różnymi klientami, pracujemy również z gruźlikami prątkującymi i takie pleksy, takie bezpieczne miejsca pracy dla pracowników bezwzględnie będą musiały powstać już w nowej siedzibie.
Owa siedziba, w fachowej nomenklaturze zwana budynkiem biurowo-administracyjnym, stanie na rogu ulic Jagiellońskiej i Mickiewicza, dokładnie w miejscu, które szpecą obecnie znajdujące się tam stare mieszkania komunalne. Personelowi oraz klientom O P S-u nowe lokum zapewni prawie dwukrotnie większą powierzchnię użytkową, a co za tym idzie, o wiele więcej komfortu i bezpieczeństwa.
W tej chwili pracownicy socjalni w pokoju siedzą po cztery, czasami po pięć osób na powierzchni dwudziestu do trzydziestu metrów. To nie jest bezpieczne. Dzisiaj musimy przeorganizować jakby pracę pracowników socjalnych, robić dyżury tygodniowe, żeby wszyscy naraz nie siedzieli w jednym pokoju. Nowa siedziba to będą maksymalnie po dwie osoby w jednym pokoju. Będzie zdecydowanie bezpieczniej dla pracownika i zdecydowanie bezpieczniej dla samego klienta, ale też poprawi komfort rozmowy klienta z pracownikiem, gdzie bardzo często klient, mieszkaniec naszego Legionowa przychodzi z różnymi, czasami bardzo trudnymi tematami.
Dzięki nowym pomieszczeniom dla personelu warunki, w jakich teraz funkcjonuje Ośrodek Pomocy Społecznej, zmienią się więc nie do poznania.
Będą również też takie pokoje jak niebieski pokój do przesłuchań małoletnich. Będziemy również mieli tam salkę konferencyjną, więc znów będzie mógł ośrodek organizować spotkania obywatelskie z mieszkańcami. Będziemy mieli tam już wyposażone sale komputerowe do dalszych prac, do dalszych działań projektowych. Miejmy nadzieję, że, że te środki będą na ten cel. Będą na tyle poprawione warunki, że będziemy mogli rozszerzyć naszą działalność o jeszcze inne usługi społeczne. Nasza siedziba nie będzie zamknięta, zamkniętą placówką tylko i wyłącznie na, na potrzeby O P S u, ale chcemy się otworzyć na, na mieszkańców, żeby oni też znaleźli tam swoje miejsce w działalności społecznej.
Pozostaje więc tylko cierpliwie poczekać do momentu, kiedy stanie się to możliwe.
Termin zakończenia projektowania mamy na koniec stycznia tego roku. W lutym będziemy sprawdzać dokumentację i przygotowywać wniosek do przeprowadzenia przeta- procedury przetargowej. Wykonawcę planujemy wyłomi-, wyłonić po uzyskaniu pozwolenia na budowę. Myślę, że to będzie marzec, kwiecień tego roku. No i rozpocząć prace budowlane.
Ich finał nastąpi prawdopodobnie już w przyszłym roku.